Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss i zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Mirror's Edge. Zaczynamy rozdział piąty i mamy misję dostać się do centrum handlowego New Eden. New Eden? Nie wiem, jak to można inaczej nazwać, ale wiem, że musimy się sprężać, bo mamy dość duży oddział policjantów, z tego co tutaj słyszałem, którzy patrolują okolice, bo ktoś tam ważny przyjechał, chyba prezydent czy inna ważna osobowość. Ej, którędy mógłbym stąd zejść? To jest wyśmienite pytanie. O, w sumie mogę po tej rurze chyba się ześlizgnąć na dół. Właśnie. I zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Zostało nam cztery rozdziały, więc raczej już się zbliżamy powoli do tego nieszczęsnego końca. Aha, czyli mamy...
Powinno być przejście na kładkę między sekcją trzy i cztery.
A jakieś tam sekcje to mnie nie interesują. Ważne, żebyśmy znaleźli jakąś drogę do przodu, a w zasadzie do góry. Tak jak w tym przypadku. I co my tutaj dalej mamy? Aha, czyli kolejne... Fuck, nie tak. Ła. Kolejne kładki chciałem powiedzieć. Musimy się tam dostać jakoś, ale jak?
Na łączach wrze nadchodzą następni niebiescy.
Wydaje mi się, że... Jak ja mam się tam dostać niby? Co jest pięć? Hmm. Hmm. Jak pyk muszę tutaj wejść, ale... Jak ja mam się tutaj niby dostać? Ha, chyba, że tak? Właśnie. Nie. Uf, no mi to dało. Ja muszę wejść tutaj jakoś do góry. Tędy nie doskoczę. Eee! Złapałem się! Dajesz. Pięknie. Teraz muszę tam, no to dam radę górą. I jak szczur przejdziemy po cichutku. O, fuck. Ale to chyba tutaj... Nie! Hmm. Od początku?
Zejdź po torze czwartym na następne schody. W pobliżu powinna być alejka. Wracaj na dach. Tam twoje miejsce. Z dupy jeża Faith, rusz się. Nie daj się namierzyć tej ptaszynie.
Alejka jest tutaj, widzisz? To ruszaj.
Uff, dało radę przejść. Szybko. Pięknie. Drzwi. Uff, dało radę przejść. Powiem, że nieźle tutaj zaczyna to wszystko wyglądać, jeżeli chodzi o drogi przejścia. Słyszymy policję, to raczej same problemy. Czemu nie... Dobra, teraz dopiero. Dobra, jeszcze więcej pomieszczeń, w których nic nie możemy zrobić. To mnie cieszy, bo mamy przynajmniej prostą drogę do przodu. Fuck! Ała, nie, proszę! Jak ja mam tutaj coś zrobić? Nie zauważyłem naprawdę zasranej windy. Dobra, mój błąd. Ale przynajmniej już wiemy, co można tutaj dalej zrobić. Czyli pies przed siebie najprawdopodobniej, tylko na samym dachu. Bo tam jest nasz żywioł, można powiedzieć. I co teraz? Tam. Okej, jakbym... Chociaż mogę może tutaj po schodach i od razu na ten budynek wejdziemy i będzie git. To mo... O, właśnie, mamy. Wyskocznie, tak to nazwiemy wyskocznią. Teraz tam, okej. Trochę wygląda jak taki lekkawy aimbot, bym mógł powiedzieć. Tylko że aimbot na cel misji. Nazywajmy to jak chcemy, ale to jest tylko pomocnik. Teraz gdzie? Tam do góry niby. Kurde, jak mógłbym tam się niby dostać? A, rura. To mi się podoba, od razu tutaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie mam zbytnio pojęcia, czy damy radę aż tak mocno się ślizgnąć, ale może... Przy odrobinie farta. Teraz tak, e, skok tu. O, zajebiście. Chodzimy jeszcze wyżej i co?
Przed tobą niebiescy zajmują dach. Chyba będziesz musiała powalczyć.
No weź ty mi nawet nie mów, no. O! Za dużo żółtego, nie zauważyłem tego. Nie, no od początku. Dobra, dało wreszcie radę ich, kurde, uniknąć. Nawet nie musiałem ich pokonywać. W sumie pokonałem ich logicznymi argumentami, czyli ucieczką. Eee, co teraz? Hmm. O, winda.
Nieźle ci idzie. Do celu jeszcze kilka przecznic.
Kilka przecznic, no spoko, może damy radę. Pewnie musimy na górę się kierować, na dół to nawet się nam nie opłaca w tym momencie. Eee, ale gdzie będziemy mogli teraz się czegoś chwycić? Aha, dobra, możemy rów... Nie, dobrze! Proszę, wejdź tam.
Dobra, weszliśmy gdzieś. Czerwone drzwi jako jedyne. Otwieramy. Wow, to było Q, nie Alt. I co tutaj mamy? O fuck, dobra, musimy się trochę rozpędzić. Czy nam to wszystko fajnie wyszło i... Alt, no nie, to znaczy Shift. Nie umiem tego jakoś wyczuć. Więc raczej słaby byłby ze mnie sprinter. Ale dobra, do góry mam się chyba kierować, sądząc po tych wystających rurach. Pięknie. E, widziałem chyba po drugiej stronie, naprzeciwko tego budynku chyba jakieś rury, ale nie wiem, może mniejsza z tym. Gdzie mamy iść? Tam, okej. Skrzyneczka z chęcią przyjmę.
Jesteś blisko galerii Faith.
Tak jakby muszę idealnie pod koniec tak jakby naszego manewru powietrznego, że tak powiem, tego skoku. Nie! Użyć tego shifta. Shiftu? Jeden chyba pies. Co jest? Tak jakby nie mogę się, nie wiem. Odczep... O, wreszcie. Tam. Proszę! Ajajaj, prawie. A, w sumie też chyba wiem, jak mam tutaj coś zrobić. Kurde, doskoczymy tam. Eee, proszę! Ała! Odbiłem się od nogi swojej chyba. To mi wygląda taką rzecz, którą trzeba wyspeedrunować. No nie powiedziałbym chyba. Dobrze, że nie mam ograniczenia na życie, bo inaczej byłby pan problem. Proszę! O, jest! Pięknie. Tutaj chyba musimy też po ścianie. Nie! Rura! Frajerska rura. Dobra, jeszcze raz. Bok. Tak. Bok. Ała, ała, ała. A, pięknie. Ściana, rura. Uff. Kurde, dało radę. Teraz tak, na tą. I co byśmy mogli tutaj dalej zrobić? No musimy do tego centrum handlowego niby dotrzeć. Ale ono powinno być chyba jakoś zajebiście widoczne, tak mi się wydaje, bo tutaj... O, fuck. Chyba jakiś mocniejszy pan przeciwnik się trafił. Nie, ja się boję do niego podchodzić trochę, więc wolę już go zostawić. Eee! Teraz super. A!
Wycofali się. Teraz już chyba dasz radę wejść na teren galerii bez kupisywu.
Wow! Super. Jest teren galerii? Tutaj, okej. Czaję, czaję, czaję. Dobra, teraz muszę się tylko teraz rozpędzić. Więc nawrotka i... Szarża. Dobra, gdzie? Tam. No to możemy w dół. Dalej nie mamy drzwi niestety, no to góra. Dało radę. Gdzie? Chyba tam, no to możemy górę znowu. Dobra. Pan klocek z chęcią znowu przyjmiemy. Dobra, dało radę. Jak teraz mógłbym? Wydaje mi się, że... Hmm.
O, dobra, chwyciła się superowo. Teraz jeszcze raz do góry. Jeszcze raz. O! Dał radę. Trochę pociągnęliśmy tymi nogami, ale nawet dobrze nam to chyba wyszło. Jesteśmy już chyba w, w jakimś rogu galerii. Trochę dziwnie to wszystko wygląda, bo tak jakby to jest podzielone na segmenty kolorami różnymi lub na frakcje jakieś. Nie wiem, jak mógłbym to określić, ale pewnie każdy dobrze wie. Policja to niebiescy, sprinterzy to czerwoni, a żółci to nie wiem. Neutralni, czy jakby tego inaczej nie nazwać. Dobra, lecimy tą windą i co tutaj ciekawego będziemy mieć? Blokadka, by ominąć blokadę na ulicy, B, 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 no to to już mamy. A tak, mieliśmy się tutaj dostać, bo jakieś spotkanie miał ten Pope. Pope? Tak? Tak, zabójca Pope'a, B, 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 New Eden, tak, bo to był ten Pope, którego chcieliśmy wciągnąć, a tu niestety dostał hita w chyba lewe ramię. No i niestety sobie umarł. Tutaj już chyba nie ma policji i bardzo dobrze, to mi się podoba. Musimy jakoś na lewo pójść. Tutaj naprawdę otwartymi drzwiami? Dobra, mi to tam pasuje. Hmm. Musiałbym tutaj jakoś... Nie, dobra. Mam chyba plan. Musiałbym tak jakby... Fuck. Kurde, nie wiem, jakbym mógł tą kombinację zasraną zrobić. Fuck. No chciałem, kurde, odbić się od tego ustrojstwa, obrócić się i tutaj wtrafić. Żebym mógł tutaj się rozpuszczać i polecieć tak dalej. Czekajcie, może da radę? A czemu ja nie mogę tego kwadratu zasranego użyć? Kurde. Musimy wskazywać tam, gdzie chcemy polecieć, tak jak... A może na niego musimy kliknąć? Fuck, prawie, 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 prawie. Ja już to praktycznie, że musnąłem palcem. Tak, tak. O! Tak! Tak! Dał radę! Zajebiście, cieszę się. E? Nie! Tu skoczyć. O, teraz powinien być idealnie, tak mi się zdaje. O, wreszcie. Uff, dało radę na szczęście. Co my tutaj dalej mamy? Kurde, ale my tędy chyba nie przejdziemy. To super. Co my tutaj mamy? Nie mam pokazane, że tutaj mamy iść, więc wolę już tędy zejść. Bo nie wiem, co tam dalej było. Kurde, ciężarówka tam. O, czerwone drzwi, to mi się już coraz bardziej podoba. Ale czy tylko sprinterzy widzą na czerwono te drzwi? Czy każdy je tak widzi? Nie wiem. A to byłoby mega pomocne. W sumie nawet w prawdziwym życiu.
Rob Byrne miał się tu spotkać ze swoim koleżką w Atrium, nie? W takim razie idź naprzód.
No i jestem pan zabójca. Albo pani.
Coś mi się wydaje, że zakończenie gry będzie mega za... O, fuck!
Radio oszalało. Uciekaj!
Cholera, jasno, to była zasadzka. Jak my mamy stąd uciekać? Ała, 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 dobra, na lewo. Fuck, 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 nie tak, nie tak, nie tak. No kurde, no ten alt nam ciągle pokazuje, że nie my na lewo mamy iść. O cholera jasna, ja pierdzielę, ja skręcę, no nie da się tutaj tego ominąć chyba. To jest kurde winda. Następnym razem będę się rozglądać po każdej zasranej ścianie, bo może będzie jakiś przycisk, to się okaże być kurde windą. Ale dobra, myślałem, że musimy jakoś tam, nie wiem, wymanewrować, przejść w ogóle. Nie mamy już szyby. Spoko.
Rafe, o tym nic w radio nie mówili.
Aha, tędy. E. Dobra, dała radę przejść. Na szczęście mamy kolejne otworzone chyba tak drzwi.
Wspinaj się na górne piętra.
Wow. Na górne piętro, dobra, już widzę nawet schody ruchome. Eee, ale my z tego górnego piętra będziemy chcieli uciec, czy jak? Ktoś po nas przyjdzie? No, tego nie wiem. O, tak, tak, tak. Dał radę. Nie, nie kurde Q, tylko alt. Tutaj, okej. To jest naprawdę tak mega pomocne.
Uciekaj na dach, Rafe.
Ła. Dobrze, że o tym pomyśleli twórcy gry. Teraz tam. Nie tu.
Na szczycie galerii jest rejon konserwacyjny i struktury podpierające konstrukcję. Stamtąd będzie jakieś wyjście.
Co jest? No już zrąbałem. Fuck. Jak ja... Dobra, niech już mnie zabiją. Ej, jak ja mam tam niby dojść?
Dalej.
Hmm. Wydaje mi się, że albo pominąłem coś tam, albo się dokładnie nie rozglądałem. Tak jest też równie dobrze i wyjście.
Wspinaj się na górne piętra.
O kurde, to wydaje się być strasznie dziwne, ale dobra. Lecimy jeszcze raz tam do góry. Na szczęście mamy parę wyborów e, dróg. E, I co tutaj dalej musimy zrobić? Tam się dostać. Z tego co pamiętam, to tutaj był ten klocek do wyskoczenia, czy coś takiego. A, już są. Co jest pięć? O, dobra. No to ja już to poddaję. Musimy jeszcze raz spróbować.
Uciekaj na dach. Na szczycie galerii jest rejon konserwacyjny i struktury podpierające konstrukcję. Stamtąd będzie jakieś wyjście.
Naprawdę, kurde, tutaj było to zasrane małe przejście. Tam, gdzie stałem i tam, gdzie klikałem tego alta, tylko zapomniałem, że przecież możemy wchodzić w takie małe dziurki. Szukałem drogi dookoła, to się okazało, że mamy no czerwone obramówkę i możemy przejść.
Dalej.
I co teraz? Tam. Dobra, nawet już widzę ten szyb. Nie wiem, czy nas nie mogą zestrzelić przypadkiem, ale narobimy to na faście, mamy to nasze flow niby. Yy, I lecimy z putami.
Myślisz, że Ropeburn cię wystawił?
Fuck. Hmm. Jak mógłbym to się niby dostać? O, możemy się chwycić zajebiście. Czy tutaj doskoczymy? No nie, wolę chyba bliżej przejść. Dajesz? Nie. Hmm. Chyba że spróbowałbym jeszcze raz może tędy.
Właź wyżej, Faith.
Możliwe, że za daleko byłem. Mam takie lekkawe wrażenie, bo wydaje mi się, że powinniśmy dać radę tak doskoczyć tutaj. Hmm, wiedziałem. Bóg gierki. Tak. Na shifciku sobie zlecimy tędy. Eee, I co? Jakieś wiatraki, które pewnie będzie trzeba wyłączyć albo nie.
Przeszukujemy sektor dwunasty. Nie widać ich tu.
Przejdźcie do terenu zamkniętego.
A, dobra. Myślałem, że to jest szkło. Super, wyłączył się. Czekam, aż skończy się obraz. No, teraz możemy. Eee, dobra, to jest chyba jakiś wyłączony sektor, mam takie wrażenie. O fuck. Siemano.
Cholera, mają karabin maszynowy.
Fuck, nie! Co ja mam tutaj niby zrobić? Jak mogłem tędy przejść niby? Nie no. Dobra, dam się już im zabić, bo mniej więcej znam już drogę, jak tutaj dojść. Chyba że oni mnie nie zabiją, nie wiem. E, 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 e. Nie wiem, ja bym najchętniej zrobił tak. Tam mamy iść, dobra. O! Jednak nie dam się im tak łatwo zabić. Co oni sobie myślą? Nie! Zasrany alt! Fuck! Nie, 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 nie. Walcie gumę. Nie! Kurde! No ty pytniku! No przez ten alt! No musiała mi się postać skręcić. Ja pierdzielę, wreszcie dał radę ten gówniany poziom przejść. W zasadzie ten gówniany etap. Psycha już sitting down, mam wrażenie. Uff. Nie no, łatwiutko. Ciekawe, czy na niższym poziomie trudności, w sensie na najłatwiejszym, bo gram na normalnym, te boty w ogóle nie mogą celować, czy jak? Oby tak było. Ale dobra, wspinamy się na razie do góry.
Jeszcze jedne drzwi i wyjdziesz.
O! Prawie. Dobra, kolejne drzwi do otworzenia. Pięknie.
Chyba mój mały kumpel wrócił.
Myślisz, że to on?
Nie wiem, ale znam kogoś, kto wie.
Cześć, Faithy. Miło cię znowu widzieć.
Odrobina perswazji i Roburn stał się rozmowny. Opowiedział mi o spotkaniu z zabójcą Pope'a w galerii.
A zatem przyszłaś mi podziękować.
Zgadnij lepiej, kto na mnie czekał.
Nie wiem, Faithy. Ja tu przychodzę na precle.
Niezła ekipa niebieskich. I oczywiście nic o tym nie wiesz, co?
Nie, Faithy, to nie ja! Ach. Poza tym, gdybym chciał cię widzieć martwą, nie sądzisz, że sam bym cię zabił?
Masz rację, nie dałbyś rady tego zorganizować.
Nie, nie zachowuj się tak.
Roburn nie żyje.
Szacun.
To nie ja.
No cóż, musisz uważać, z kim się zadajesz.
<laughs> A to już wiem nie od dziś.
I znów tu jesteśmy. Obawiam się, że trzeba będzie przerwać to spotkanie. Mam trochę planów. Wiesz, jak to jest. Spróbuj nie dać się zabić.
Merk, Merk, możesz już przestać udawać, że nie podsłuchujesz?
Co się dzieje?
Możesz sprawdzić Pirandello Kruger Security?
Jasne.
Czemu pytasz?
Kiedyś widziałam tę nazwę. W biurze Row.
Berna i gdzieś indziej.
Specyficzne logo. Masz coś?
Nic specjalnego. Alarmy, ogrodzenia, wozy pancerne, prywatna ochrona. No proszę, ochrona naszego świata.
Gdzie mają biuro?
Jest ich kilka w mieście. Najnowsze w pobliżu doków.
Podaj mi jakiś współrzędny.
Ne, sprawdzę ich.
Idź do tamtego budynku z logo psa. Powinno się dać wejść przez rampę.
Okej, czy już mam informację odnośnie rozdziału szóstego. E, jednak pomyliłem się, Pop to był ten gościu, z którym spotkaliśmy się w zasadzie z jego ciałem i z naszą siostrą w jakimś tam wieżowcu. Eee, Roburnu? Rob... Burnu coś tamten gościu. To był ten, który nasłał zabójcę na Pope'a, czyli ten gościu, którego trzymaliśmy, można powiedzieć, że jego losy na szali. E, I niestety spadł sobie, bo dostał strzała od kogoś i teraz co? Mamy pozyskać informację odnośnie chyba tej całej akcji. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka. Siemka.